Czy witajcie, jestem Sergij MS, no i dzisiaj oczywiście pójdziemy, chciałam sobie, troszkę pokopałem poza kamerami, jak widzicie, dopiero co zrobiłem siekierkę i łopatę żelazną. Dzisiaj chyba pohandlujemy sobie trochę z piglinami, jeżeli <clears throat> w ogóle coś się wydropią z tym złotem, bo trochę sobie złota znalazłem, także zobaczymy. Na razie przełączamy na pokojowy, potem sobie włączymy, jak będzie jakieś fajne terytorium do znalezienia piglinów, sami wiecie, o co chodzi. Więc ten. What? Ej, co to za obsydian? Ej, co to? Co to jest? Ktoś mi to może wytłumaczyć? Dobra, poczekajcie. Rozejrzymy się za tym obsydianem. Dobra, poczekajcie. Ej, plan był inny, nie? Dobra. What? Jakaś skrzyneczka. Diamentowy kilof mamy. Ej, kto nam to dał? Czy to jest takie generowane się, generuje się w netherze i ten. Dajcie znać. Dobra, to my to wykopujemy, no. What? Przecież możemy. Ja pierdzielę, dobra. To lecimy. O Jezus. Jakim cudem my tu mamy ten blok, no, netherytu. Plan był inny. Blok netherytu, blok diamentu. Dwa tego, dwa tego. Wiesz co, rozbijmy sobie to. Co zrobimy netherytowe rzeczy. Ja pierdzielę, jak fajnie. Ej, dajcie mi znać, bo to trochę takie dziwne, że dostałem od razu diaksy. No także tak. Czekajcie, ja sobie pójdę do skrzynki i tam ten żelazo sobie wyciągnę. Widzimy się za chwilkę, bo trzeba zrobić ten stół taki, nie? Dobra, mamy żelazko, także dobra. Lecimy sobie zrobić ten stół taki. Najpierw będzie, o, stół rzemieślniczy, czy jak on tam... Tak, stół rzemieślniczy. Lepiej po prostu nazwać to crafting table i tyle. Z tego co pamiętam, to się robiło jakoś tak, ale... I, oj, przypadkiem, dobra. Ej, what? Jakie dziwne. Ale cóż. Zrobimy sobie to. XD, jakie dziwne. Ja pierdzielę, ale crafting musimy obok postawić. Co zrobimy cały diamentowy set normalnie. <laughs> XD, no.
Lol. Dobra. Dalej diamentowa łopata. Starczy nam. Pyk. Ważniejsze jest, że... What? Dobra. Coś takiego, no i nam nie starczy już więcej diamentów, tak? No dobra. So połączmy, co się da. What? Ja pierdzielę. No to fajnie odcinek zaczęliśmy. <clears throat> Ej, fajnie ten odcinek serio zaczęliśmy. No. Całkiem, całkiem wam powiem. Ściągamy to. Pyk. Nie mam spodni, dobra, zapomniałem. No dobra, spodnie ten, ale jesteśmy trochę jakby... O, jeszcze hełm mamy. Zapomniałem. No. Słuchajcie, całkiem, całkiem. Te stare rzeczy chowamy, netheryt też. Wszystko chowamy. A, potem mogą... A nie, mam łopatę. Mam łopatę, także oprócz spodni żelaznych, czy tam, nie wiem, jak to się nazywa. Na polskiej wersji. Ja pierdzielę, to było tu. Ty, to się szybciej rozwala niż kilofem. Kilofem się tak to rozwala? What? To taka ciekawostka dla was może być. Dobra, gdzie jest jakieś... Tutaj jest łóżko. What? Ale rzeczy żeśmy dostali. Nie wiem od kogo. Może to się tak generuje? Odejdź, wieśniak. To moje teraz łóżko. Ty jesteś poza tym wieśniarski. Ja pierdzielę, ale dzisiaj szczęśliwy odcinek, nie? Szczęśliwy odcinek. Mega. Tak sobie pomyślałem, że pohandlujemy ze piglinami. A tutaj takie coś mamy. Sztabki netherytu. What? I dalej nie mogę w to uwierzyć. No nic, ale... Patrzcie, jak to szybko kopię. Praktycznie nie muszę przytrzymać, bo na kreatywnym się tak kopię. O! Czekajcie. Jeszcze troszkę dłużej przytrzymać, no i będzie już ten. Gicior. Bo nie będę cię walił, bo jeszcze mnie zabijesz. Mamy te książki też. O jacie. No dobra, no to <laughs> chyba koniec odcinka. No co ja wam będę jeszcze mówić. Więc ja się będę z wami żegnał. Zostawcie oczywiście łapeczkę w górę i subskrypcję. No i żegnamy się z tego super odcinka. Nara!